Dobra, zaczynamy tą przygodę. TOTSy Ultimate. 20 pików 82+. Plus. Mój cel to 5 walkoutów, tu na potwierdzenie. Mój cel to 5 walkoutów w tych wszystkich player pickach, albo 6 i chociaż jeden TOTS. Pierwszy pik. Tadić. I od razu przejdźmy do ostatniego, a co? Potem już po kolei. Ostatnim piku. O Jezu. No, te piki nie najlepsze, że tak powiem. Jakoś mnie nie zmotywowały. Dobra. Ziyech, no. 8 czwórki, no ale chociaż walkout jakiś już. Boom. Kier. Teraz. Boom! Jezu, no matką. Chyba to znerfili, nie? Proszę teraz, boom, jakieś. Schmeichel, no dobra, no ale Jezus. Ile zostało? Nie wiem. Boom! Coś teraz, może. Je! Kurde, Bruno, którego posiadam. No Thiago Silva wezmę, ale był pierwszy walkout, ale ile zostało? No trochę, dobra, teraz co drugi. Boom.
Jest! Van den Boomen! Z jakiej on ligi jest? 4-3, no tak średnio. Z francuskiej 2. Ej, Francja 2. No dobra, bierzemy Boomena, Van den Boomen. Kurde, co to za ten, ile on kosztuje? 50 koła, dobra. Boom! Pau Torres, spoko. I był dwa walkouty, ale jednego nie mogłem wziąć i boom, Jimenez, Kiera już mam. Boom! Teraz! Jakieś. Dobra, chyba tylko jeden toc. Wysyłam do klubu, ile zostało 2, 4, 6, 8, 9. No, prawie połowa. Z pierwszej połowy był jeden walkout. Barella. Może tu. Isco. Nie wiem, teraz te dwa. Boom jakieś. Jest! Kolejny toc, ale nie z tej ligi. Z MLS tym razem, ale dobra, jest kolejny toc. No proszę, jeszcze jeden. Boom! Firmino. No dobra, pierwszy raz w ogóle tą kartę widzę. I teraz, no proszę, no jakiś toc z tej fajnej ligi, proszę! Militao. Boom, jakieś. Jest! Ben Yedder! Mamy to! Tak jest! Tak to się robi! Bierzemy Ben Yeddera, ile on kosztuje? Karta warta 1,5 miliona. Ja pierdzielę, ale on dobrze wygląda. Chyba będziemy budować coś z ligą francuską. Chyba zastępca... Chyba do innego składu idealnie. Ależ napastnik. Dobra, chciałem tocy, mam 3 tocy. Jeszcze teraz. Casemiro, nie no dobra. Te piki są na razie git. Już są git. Jeszcze któryś. Fernando, spoko. Kurde, ale ten Ben Yedder świetnie wygląda. Przetestujemy go na pewno. Ostatni toc. No ajajaj. Eden Hazard. No. Powiem tak.
Zaczynamy FUT Champions, oczywiście w tej lidze. Sprawdźmy sobie nagrody za, chyba celuję w rangę szóstą, mam nadzieję. Było to ta, że to z FGS 9.1 plus, a i spoko. A za to mniejsze, co zwykle miałem? Max 90 to mi się nie opłaca. A ranga piąta, ty, ranga piąta to też jest bardzo spoko. Nie wiem, zobaczymy, jak to się uda. Najpierw weźmy pierwszy mecz. Tak, wykupię prawo do gry w finałach. Aha, super. Wystąpił problem. Pewnie dużo osób jest na serwie. Jeszcze raz. O, już mogę. Tak, upchnąłem tego Ben Yeddera. Tak to będzie wyglądało na razie. Jeszcze zmienię sobie tutaj w razie jakichkolwiek problemów. To Milinković Savic za Edera Militao. 194, fajna ocena. Tu Hernandez, może go wykupię, nie wiem, zobaczę. I co? Zaczynamy FUT Champions. Ładuje się. Ekspresowo znaleziony przeciwnik. Niedługo w ogóle mecz Polska-Holandia. Mam nadzieję,
Bramkami, ale już za chwilę może się to zmienić. Czy ten karny da im nadzieję na wyrównanie? I jest bramka! Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a potem spokojnie posłał piłkę do siatki.